Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź po rękę, Maryjo.
W niedzielę drugiego sierpnia w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach odbył się koncert poświęcony świętemu Janowi Pawłowi drugiemu oraz słudze Bożej Matce Kazimierze Gruszczyńskiej. Wydarzenie to zorganizowano w związku z setną rocznicą urodzin naszego papieża, a udział w nim wzięli znani i lubiani artyści: Alicja Węgorzewska, dyrektor Warszawskiej Opery Kameralnej, wokalista muzyk Maciej Miecznikowski, skrzypek Bogdan Kierejsza oraz muzyk, kompozytor pełniący również funkcję producenta koncertu Robert Grudzień.
Dzisiaj na ten koncert zaprasza Alicja Węgorzewska, prawda, i jej przyjaciele. Także jestem takim też w gronie przyjaciół Alicji Węgorzewskiej, chociaż jest to też w ramach mojego projektu Zrozumieć Niepodległą, bo ten projekt Zrozumieć Niepodległą właśnie organizujemy od dwóch lat. Powstał on w stulecie odzyskania niepodległości i okazuje się, że większość tych wielkich bohaterów, takich właśnie jak też również Jan Paweł drugi, czy bohaterów naszych, do, dotyczących naszej historii, no związani, związani są właśnie z tą niepodległą, tworzyli tą Polskę, tą niepodległą, którą mamy od stu lat. I taki też był Jan Paweł drugi, uczył nas historii, uczył nas patriotyzmu, uczył nas wiary i stąd też y, chcemy go pokazać po prostu w takiej szerszej troszkę y, też formule, czyli czy też jako poetę, jako, jako artystę, wybitnego aktora również, prawda, nie tylko kapłana, nie tylko papieża.
Występom gości przysłuchiwali się mieszkańcy, proboszcz parafii ksiądz Kazimierz Chojnacki, wiceburmistrz gminy Kozienice Dorota Stępień oraz przedstawiciele Rady Miejskiej i Rady Powiatu, w tym między innymi Artur Matera i Tomasz Trela, a także przedstawiciele Związku Piłsudczyków w Kozienicach. Robert Grudzień powitał wszystkich zgromadzonych. Głos zabrała też siostra Anna Sulima ze Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Cierpiących, która przypomniała życie i działalność matki Kazimiery Gruszczyńskiej. Po tym wprowadzeniu przyszedł czas na występ artystów. W ich wykonaniu usłyszeliśmy między innymi pieśni chrześcijańskie i maryjne, takie jak chociażby Z dawna Polski Tyś Królowo, Matko Boska Śnieżna Ratuj, nostalgiczne utwory skrzypcowe oraz kompozycje Roberta Grudnia, a także utwory najbardziej lubiane przez Jana Pawła drugiego, takie jak Ave Maria czy Barka.
Występy przeplatano cytatami matki Kazimiery Gruszczyńskiej i Jana Pawła drugiego. Koncertu można było wysłuchać zarówno w świątyni, jak i na zewnątrz kościoła, a utwory wykonywane przez artystów publiczność nagradzała gromkimi brawami. Były też owacje na stojąco, podziękowania i kwiaty od gospodarzy.
Bardzo wzruszające było to, że tak licznie ludzie przy, przybyli, mimo że są wakacje, letni wieczór, niedziela, można to spędzić na grillu, rodzinnie, nie wiem, przed telewizorem. Publiczność siedziała zarówno w świątyni, jak i na zewnątrz, ale też ważne, że była to publiczność bardzo skupiona i bardzo słuchająca. To zawsze buduje artystę, jeśli przekazuje sztukę i ta sztuka znajduje taki odbiór i owacje i długotrwałe oklaski, to jest to miód na serce.
Czy jak tu śpiewamy, oddychamy, jesteśmy, jakieś emocje przekazujemy, to Państwo to czują z nami i my też odczuwamy to, co wy czujecie. Teraz jest taki moment, w którym aż by się chciało częściej występować, bo są te emocje właśnie związane z tym wszystkim, co jest wokół nas.
To muzyczne wydarzenie zakończono pieśnią Święty Boże, Święty Mocny oraz wspólną modlitwą do Matki Bożej w podzięce za wszelkie dary i za opiekę w trudnych czasach pandemii.
Mam nadzieję, że też, prawda, wiele tych projektów będziemy mogli jeszcze w przyszłości zrealizować przy takiej właśnie współpracy tutaj z władzami samorządowymi.
Po koncercie był czas na rozmowę z artystami i na pamiątkowe zdjęcia.